Dzień dobry, dobry wieczór, akwarysta niedzielny. Uuu, co tu się podziało? A no podziało się, mówiłem na live'ie, opowiadałem, ale dla tych, którzy nie byli, nie chcę się odsłuchiwać 3 godzin, kurna, ględzenia, to tak w skrócie. Nie było mnie przez tydzień, wyjechałem do Polski, więc akwarium zostało bez opieki. Podmieniłem wodę 3 dni przed wyjazdem, czy tam 2 dni przed wyjazdem, w czwartek, 2 dni przed wyjazdem, więc 9 dni, no prawie 10 dni było bez podmiany. No i wydarzyły się <clears throat> trzy rzeczy. Pierwsza rzecz, dyfuzor ten tutaj, odkleiły się przyssawki i CO2, no wypłynął po prostu dyfuzor na powierzchnię i CO2 nie było. Druga sprawa, ten szklany wlot ma bardzo cieniutkie takie szparki tam na dole, a ja tutaj mam zatoczki i te zatoczki no włażą tam, kurna, i zatykają ten wlot. Jak zatykają ten wlot, ja wam pokażę, włożę tam rękę, mam w miarę czyste ręce, jak widzicie, jak ja tylko tutaj kawałeczek tego zatkam, to zaraz się robi coś takiego. Oprócz tego, o, jak widać, zatoczek jest tutaj. A ty dziadu. Potrafią wejść tutaj do tego skimmera i go po prostu zablokować. I co się dzieje? Albo się dzieje coś takiego, jak zablokują wlot, albo po prostu skimmer zostaje u góry, no i zapowietrza się filtr. Filtr się zapowietrza, jak przyszedłem, jak przyjechałem. Poczekajcie, wezmę ręcznik, łapa mokra. A jak przyjechałem, to z filtra szły same bąble powietrza. No i właśnie. A trzecia rzecz, co to było? Co to było? Co to było? Aha, za długa podmiana, odkleił się dyfuzor i zatkał się filtr. I to wystarczyło, akwarium się zagloniło kompletnie. Jak widzicie na załączonym obrazku, kurde, no masakra, no po prostu masakra. Dopadłem się do nożyczek, zacząłem wycinać i tamten żółty plac, tam była Marsilea, przerośnięta razem z tym hemiantusem.
Uwierzcie mi, że ciężko było tymi nożyczkami akwarystycznymi to obciąć. No normalnie ciąłem jak, nie wiem, grube, <laughs> no nie druty, ale powiedzmy gałązki, no. Jakbym ciął grube gałązki, kurna. Taki ten, tak grubo i gęsto tam było. Zresztą widać po tych żółtych listkach, które wyszły spod spodu po prostu. Tam, no masakra, no szkoda gadać. Tak samo jest z tym hemiantusem. Każdy chwali ten trawnik. Tak, on jest piękny, kurde, gęsty, zbity, zwarty, kurczę. W niego jest ciężko cokolwiek, jakbym chciał teraz tam włożyć 500 w niego, to jest ciężko, to trzeba się przebić. Przebić się jak przez, nie wiem, skórę, jakąś taką, nie wiem, grubą torbę foliową, czy coś takiego. No i chyba z tego względu robią się sinice tutaj, bo no, mój błąd oczywiście, ten substrat aktywny, który był u mnie rok, ja przysypałem dosyć grubą warstwą żwiru, mówię, a niech se tam będzie, tam biologia i tak dalej, i tak dalej, ale to był według mnie błąd, kurna, no i tak. No i będzie restart, kurna. I będzie restart tego akwarium, bo po pierwsze, ja już kiedyś mówiłem, dla mnie holendry, rośliniaki, takie czyste rośliniaki, to nie jest to. Mnie to tak aż za mocno nie ciągnie. Mnie ciągną jednak bagienka, wiecie, takie akwaria <laughs> środowiskowe, z korzeniami, z kamieniami i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy zostanie tutaj trawnik, nie wiem, co tutaj będzie, ale no będzie restart, będzie akwarium dla neonów, kurde, na pewno trafią tu jakieś gałęzie. Jakie rośliny trafią, to zobaczymy. No nie będę... Przy tym świetle, które ja tutaj mam... Aha, właśnie, dlaczego ten trawnik jest taki gęsty i tak, kurde, taki kożuch się robi? Bo jednak ta teoria, kurna, z tym, że światło niebieskie rozkrzewia bardziej rośliny, a światło czerwone wyciąga rośliny do góry, to jest jednak prawda. Ja nie wiem, jak wam to powiedzieć. No, ja widzę to po prostu po tym hemiantusie. Widziałem hemiantusa dzisiaj w sklepie, czy tam wczoraj w sklepie, i on jest grubszy. On jest taki, no, dwa razy większy niż ten mój. Dwa razy większy niż ten mój. Te listki są takie, kurde, po prostu bardziej okrągłe, bardziej ten. A u mnie ten to jest, no to jest po prostu skorupa u mnie się robi, nie? Także Może ten kawałek tego trawnika zostanie, odzyskam coś z tego, co tutaj jest, ale reszta pójdą jakieś rośliny. Może od Andreasa coś tam wydębię, jak będzie przycinał, może coś dokupię. No ale generalnie będzie restart. Akurat za tydzień kończy się mój eksperyment z tym cyklem azotowym w tej 20. Więc będę miał gdzie przechować neony. Akwarium będzie dojrzałe, już zdradzam trochę rąbek tajemnicy, więc nie ma obawy. No jest ich tam trochę, ale myślę, że te <clears throat> parę dni dadzą radę. Podłoże będzie, ten żwir będzie do odzyskania, ja po prostu wypłuczę to aktywne podłoże z tego żwiru, bo to się da wypłukać, on i tak się rozpadało, także to dobry szlauf <laughs> i będzie po podłożu aktywnym. Dobra, tyle. Nawozy się przydadzą, bo w 350 mam zamiar troszeczkę też tam zadbać o to akwarium, o rośliny. Także przejdziemy do 350. Mała pauza. Dobra, 350. Zobaczymy, czy to... Nie wiem, czy ostrość jest dobra. Ja kurna, ślepy się robię. No dobra, jak ostrość jest kiepska, no to wybaczcie. 350, no żadnej plagi oczywiście po moim przyjeździe nie było. Pojawia się gdzieś tam lekko sinica, kurczę, ale to tak wiecie, tutaj to jest, wszystko się pojawia w tym akwarium, pojawia się i znika, kurna. Krasnorosty były piękne, kurna, znowu podupadają. Niestety samiec, ten McMasteri, czy tam Wieita, jest na 100% na wykończeniu, już ma cały pysk, kurna, taki jakiś owrzodzony. Mówiłem na live, próby leczenia moje kończą się zawsze jakimś tam porażką. No może nie zawsze, ale kurna, no nie wiem, co mu jest, nie wiem, na co go leczyć, więc nie podejmuję prób leczenia i czekam, aż po prostu dojdzie do swoich dni. Wywaliłem całe mikrozorium tutaj z góry. Nie będzie tego mikrozorium, jemu się coś tutaj nie podoba. Coś innego trafi tam na ten korzeń. Jak widzicie, możecie zauważyć tu, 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 tu.
Próbuję bucefalandrę. Może bucki tam sobie lepiej poradzą. Ale dzisiaj, przepraszam, dzisiaj dostałem od jednego tam z pracy gościa, <laughs> który zakłada oczko wodne, jakąś taką trzcinę. To rośnie z tego, poczekajcie, bo ja mam gdzieś kartkę od tego, to się nazywa, gdzie tu jest, to się nazywa SCIRPUS tabernaemontanata, coś takiego. Ale z drugiej strony jest tak, to rośnie 40 cm pod wodą i <laughs> około metra nad wodę. A ja chcę zobaczyć, ja chcę spróbować. Nie wiem, czy kiedyś ktoś próbował takie rośliny w akwarium, ale zobaczymy, czy to sobie da radę. No jest... To nawet kwitnie czerwiec, sierpień. Stanowisko bardzo słoneczne, ciepłe. Roślina gdzieś tam, coś tam patrzyłem na internecie, to roślina rośnie wszędzie na świecie, we wszystkich tropikalnych, kurna, rejonach. Oprócz Ameryki Południowej, <laughs> gdzieś tam na północy, bo tam jest za zimno. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Taka trawka żółto-zielona. Zobaczymy, czy to w ogóle się tutaj przyjmie. Urwałem od niego po prostu takich parę gałęzi. Nie wiem. No. Próba. Eksperymencik. Dobra, teraz tu dalej. Co tak poza tym? Co zamierzam z tymi zbrojnikami? Też już wspominałem. No też chyba będzie wymuszony po prostu restart w tym akwarium, bo te maluszki niestety, one tam w tym korzeniu, w tym dużym korzeniu tutaj sobie znalazły kryjówki. Zresztą mogę wam zrobić zbliżenie. Poczekajcie, pauza. No, to widać jednego, jak tam się kokosi tutaj, tu, ale ich naprawdę tutaj w tym korzeniu jest mnóstwo, tylko że są pochowane, kurde. No, zaraz następny wypłynie, nie wiem, czy widzicie. Tam w tych dziurach jest ich pełno, po prostu, no ja mówiłem, około 20 sztuk naliczyłem, więc jeżeli ja naliczyłem 20 sztuk, no to może być nawet i 30.
No co, zabić, wyciągnąć korzeń i zostawić, kurna, żeby wysechł? No nie bardzo, tak? No trzeba będzie to po prostu, jak podrosną do takich, nie wiem, 4-5 centymetrów, wygonić, kurna, z tego korzenia jakoś i no, pójdą gdzieś na sprzedaż na ten, ale no mówię, to się wiąże z restartem, bo wszystkie te korzenie będzie trzeba wyciągnąć, ten korzeń też będzie trzeba trzepać, nie wiem, <laughs> wygonić jakoś te zbrojniki z tego korzenia. Dobra, pauza, wrócimy na ogólny. <clears throat> No i jakby mi się ta trawa, ten tatarak, kurna, czy jak to się tam nazywa, Cirrus, Spirus, kurna, wrzucę nazwę w opisie. To nawet to widzę fajnie by wyglądało, jeżeli by tak było, no to bym obsadził i lewą, znaczy i prawą, i tutaj lewą stronę tą trawą, kurde, i żeby to wystawało rzeczywiście nad akwarium. Te korzenie jakoś, kurde, rozłożył wtedy na lewo, na prawo i no jakaś tam koncepcja mniejsza czy większa już jest. No i może byśmy wtedy też troszkę zmienili obsadę. Nie bardzo, drobnoustki na pewno by zostały, <coughs> sterbaje by zostały, te pstre są za duże do tego akwarium, więc te kirsy pstre też by poszły do ludzi. No i oczywiście zbrojniki też by poszły wszystkie do ludzi, bo są po prostu za wielkie do apistograma. No dobra, tyle z takiego update'iku teraz. Do usłyszenia, może live'ik w tygodniu, a może do usłyszenia za tydzień. Zobaczymy. <laughs> Dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się, hej.